Zresztą gdzieś tutaj jeszcze to było napisane, nie mam właśnie pojęcia gdzie, w którym to miejscu jest, ale jest na pewno napisane, że kto, e, kto nie ma syna, nie ma też i ojca. Syna nie można mieć w żaden inny sposób, jak musisz jemu uwierzyć, że on cię zbawił. Przestań się zbawiać przez swoje uczynki, bo to jest katolicyzm. A że katolicyzm jest fałszywą drogą, to nie muszę tobie tego w ogóle mówić. Dlatego nikt niczego nie może nam już więcej dać. Kiedy się pojawia wiara, to możesz tylko tą wiarę w sobie pielęgnować i przez miłość odwracać się od grzechu i nie spinać pośladków, bo jeśli jest w tobie miłość do bliźniego swego, to przestaniesz czynić te rzeczy. Pewnie naj, z najgorszych rzeczy, jaka została wykrzywiona, to pewnie cała ta, yy, cała ta seksualność, ta pożądliwość. Człowiek skupiony na miłości nie, nie koncentruje się na, na, na pożądliwości. I ta pożądliwość jest wtedy zupełnie inna. No. Także różne, różne ludzie mają problemy, ale czy to jest alkohol, czy to jest pożądliwość, czy to są narkotyki, albo kłamstwo, wszystko to jest usuwane przez miłość. A miłość wypływa z ofiary Jezusa Chrystusa. Tam też Bóg objawił swoją miłość. To miejsce jest najważniejszym miejscem, by móc się stać chrześcijaninem, by móc się stać wolnym duchem, uwolnionym od grzechu. I to jest otrzymanie na nowo Ducha Świętego, bo Bóg jest Duchem i to Duchem Świętym.
Bo pozdrawiam cię, Janek. Jeszcze raz cię przepraszam, że tak to wyszło. Może uda nam się spotkać i wtedy możemy właśnie rozmawiać. Hmm. Ja myślę, że, że cię ignorowałem. Ani razu tak nie było. I zawsze jak tam napisałeś, się cieszyłem. Ale kiedyś byłem bardziej zrozumiały i przypomnij sobie, jak ja robiłem takie, takie rzeczy, że kiedy ty do mnie tylko coś napisałeś, to ja cię zasypywałem jakimiś rzeczami. Byłem gorliwy, nawet bardziej niż teraz oczywiście. Ale jednak mimo wszystko to już jakby nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żebym ja cię przekonywał, tylko żeby cię to przekonało. To coś, ten jest większy niż ten, który jest na ziemi. W sensie, że Bóg jest większy od, od złego. I kiedy ty to czytasz, mając to, serce do Boga, i Bóg to widzi, i Bóg po coś nas też również połączył. Przecież to nie, nie, nie może sobie robić sobie diabeł takich rzeczy, że yy, yy, musi się tutaj Boża chwała objawić. Że On cię przysłał do chrześcijanina, to musi się tu Boża chwała objawić w tym. Ja ci mówię, jak mnie Bóg dotknął i nie było w tym żadnej organizacji i było to na podstawie tego słowa, czyli że jeżeli ty będziesz czytał słowo, a gorliwość do Boga już masz, bo całe życie go szukasz i yy, robisz coś, próbujesz coś robić, ale ty nie masz robić, ty masz uwierzyć. A robota się zapali w twoim sercu sama i będziesz zbawiony. Nie wierz tym, którzy mówią tobie, że ty nie jesteś zbawiony. Ty jesteś zbawiony. I postaram ci się ten werset, o którym ci wspomniałem, ci znaleźć. Pozdrawiam cię, Janek, i do zobaczenia. Hej, z Bogiem.